Nowe kinowe uniwersum D C zadebiutowało filmem Superman w reżyserii Jamesa Gunna, produkcją często porównywaną do komiksów z czasów Srebrnej Ery oraz do animowanego serialu z lat dziewięćdziesiątych. To właśnie temu serialowi chciałbym się dziś przyjrzeć. Bruce Timm i Paul Dini zasłynęli przede wszystkim dzięki Batman The Animated Series, pierwszemu serialowi D C w ich wykonaniu, który okazał się wielkim sukcesem i zapoczątkował stworzenie własnego, animowanego uniwersum D C. Po Batmanie przyszła pora na drugiego najpopularniejszego superbohatera D C, Supermana. Tym razem zadanie było trudniejsze. Batman The Animated Series powstał w okresie, gdy filmy Tima Burtona wyniosły Mrocznego Rycerza na szczyt popularności i dostarczyły twórcom wielu inspiracji. W przypadku Supermana sytuacja wyglądała inaczej. Na przełomie lat siedemdziesiątych i osiemdziesiątych Richard Donner stworzył kultowe filmy z Christopherem Reeve'em, ale kolejne sequele okazały się porażką, przez co na długie lata Superman praktycznie zniknął z dużych ekranów. Bruce Timm i Paul Dini musieli więc niemal od podstaw wypracować swoją wizję Człowieka ze stali, czerpiąc głównie z komiksów oraz sprawdzonych rozwiązań, które rozwinęli przy pracy nad Batmanem. Jednocześnie mieli ambitny plan stworzyć spójną, ujednoliconą wizję świata D C, która stanie się fundamentem dla przyszłych seriali, takich jak Justice League. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym szóstym roku zadebiutował Superman The Animated Series, serial, który z jednej strony powtarzał sprawdzoną formułę Batman The Animated Series, a z drugiej strony wprowadzał zupełnie nowe pomysły. Duet twórców już przy Batmanie zaprezentowali autorskie spojrzenie na uniwersum D C, a Superman konsekwentnie to podtrzymał. Widać tu podobną dbałość o wierne oddanie charakterów bohaterów znanych z kart komiksów, jak i specyfiki ich świata oraz przygód. Podobnie jak w przypadku Batmana, akcję zawieszono w bliżej nieokreślonej epoce. Metropolis, podobnie jak Gotham, łączy elementy futuryzmu i art deco, estetykę lat dziewięćdziesiątych z latami czterdziestymi. Tym razem jednak, zamiast inspiracji nurtem noir czy gotyckim ekspresjonizmem, sięgnięto po stylistykę amerykańskich reklam i plakatów lat czterdziestych, które reprezentowały optymistyczną wizję miasta jutra. Miasto Metropolis jest więc utrzymane w stylistyce art deco, lecz w przeciwieństwie do mrocznego Gotham tonie w słońcu, pełne jest jaskrawych kolorów i elementów futuryzmu, które odsyłają do wizji przyszłości sprzed dekad.
Animacja kontynuuje styl, który Timm i Dini rozwijali przy The New Batman Adventures. Nie jest tak dopracowana i płynna jak w klasycznym Batman The Animated Series. Nie ma tak szczegółowej animacji, bogatej mimiki twarzy czy rozbudowanego światłocienia. To bardziej uproszczona, nowoczesna kreska, stawiająca na wyrazisty styl i charakterystyczne projekty postaci. Nadal jednak bazuje na ręcznie rysowanych klatkach i malowanych tłach. Choć nie osiąga poziomu ich pierwszego serialu z Batmanem, wciąż prezentuje solidną oprawę, która do dziś świetnie się broni. Superman The Animated Series może się także pochwalić znakomitym voice actingiem z udziałem obsady na najwyższym poziomie. Głosy bohaterów są równie ikoniczne i świetnie dobrane, co w serialu o Batmanie. Tim Daly jest idealnym Clarkiem Kentem i Supermanem. Jego głos brzmi jak głos amerykańskiego Everymana, a jednocześnie budzi autorytet, jakiego oczekujemy od człowieka ze stali. Dana Delany doskonale oddaje pewność siebie i sarkazm Lois Lane. Fenomenalna jest także obsada głosowa złoczyńców, szczególnie Clancy Brown jako Lex Luthor i Malcolm McDowell jako Metallo. Serial wykonał także świetną robotę w portretowaniu postaci drugoplanowych i złoczyńców ze świata Supermana. Zastosowano tu podejście podobne jak w Batman The Animated Series. Antagoniści często są bardzo wyraziści i różnorodni, których dokładnie losy poznajemy, a jednocześnie potrafią wzbudzać autentyczny niepokój, przyciągać charyzmą, a czasem nawet można im współczuć. W odróżnieniu od Batmana, tutaj częściej pojawiają się także bardziej humorystyczni złoczyńcy, inspirowani klasycznymi kreskówkami w stylu Looney Tunes. Najlepszym przykładem jest tutaj chociażby mister Mxyzptlk czy Bizarro, bohaterowie, którzy wprowadzają do serialu sporą dawkę absurdu i komediowego szaleństwa. Superman The Animated Series pozostaje wierny klasycznej, mainstreamowej wizji komiksów D C, ale nie brakuje w nim autorskich zmian, które mogą zaskoczyć fanów. Przykładowo, w serialu brakuje jednego z najbardziej ikonicznych przeciwników Supermana, generała Zoda. Zamiast niego pojawia się jego zamiennik, niemal identyczny w koncepcji Jax Ur, również kryptończyk pragnący podbić Ziemię, który ma u swego boku odpowiedniczkę Ursy, czyli Malę. Ciekawie przedstawiono motyw nieufności ludzkości wobec Supermana, coś co popularne stało się dopiero później. Już w serialu z lat dziewięćdziesiątych udało się przemycić coś na kształt Injustice, alternatywnej wizji przyszłości, w której Superman schodzi na złą drogę i podporządkowuje sobie Ziemię. Również finałowe odcinki opowiadają o tym, jak Superman został zmanipulowany przez Darkseida, wyrządził poważne szkody, a później musi walczyć o odzyskanie zaufania ludzkości.
Superman The Animated Series wprowadza również rozwiązania, których w tak dużym stopniu nie doświadczyliśmy jeszcze w Batman The Animated Series. Pierwszą wyraźną zmianą było podejście do narracji. Batman The Animated Series z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego drugiego roku musiał zmagać się z ograniczeniami producentów i wymogiem utrzymania proceduralnej formuły typowej dla ówczesnej telewizji. Owszem, zdarzały się historie rozbite na dwa lub trzy odcinki, a niektórzy złoczyńcy powracali, jednak większość epizodów funkcjonowała jako samodzielne opowieści. Superman The Animated Series postawił na coś znacznie odważniejszego, na spójną, rozwijaną w czasie narrację, powracające wątki, stopniowo budowane relacje między bohaterami oraz ciągłość fabularna sprawiają, że całość ma charakter bardziej zwartej opowieści, a nie luźnego zbioru przygód. Pierwsze trzy odcinki, zatytułowane The Last Son of Krypton, tworzą razem historię Origin Story Supermana. Zostały nawet przemontowane i wydane osobno jako film pełnometrażowy. Ustanawiają one kluczowe wydarzenia i postacie z życia Clarka Kenta, zniszczenie Kryptona, podróż Kal-Ela na Ziemię, jego wychowanie przez państwa Kentów, dorastanie w Smallville, a następnie rozpoczęcie działalności jako Superman w Metropolis oraz nawiązanie relacji z najważniejszymi sojusznikami i przeciwnikami. Choć serial zawiera wiele odcinków o zamkniętej fabule, często przywołuje wydarzenia z poprzednich epizodów. Od początku czuć, że twórcy chcą opowiedzieć większą, spójną historię. Już w pierwszych odcinkach pojawia się Brainiac, odpowiedzialny za zniszczenie Kryptona, który później powraca jako jedno z największych zagrożeń dla Supermana. Pierwszy sezon kończy się zapowiedzią Darkseida, co w kolejnych sezonach prowadzi do rozbudowania wątku New Gods, Apokolips, New Genesis i inwazji Darkseida na Ziemię. Wydarzenia w tym serialu mają swoje konsekwencje. Postacie regularnie powracają, przechodzą stałe przemiany, a nawet umierają, a ich losy są wspominane w późniejszych odcinkach. W amerykańskich serialach animowanych z lat dziewięćdziesiątych takie podejście było rzadkością. Pod tym względem Superman The Animated Series ma przewagę nad Batmanem. Serial posiada nawet finałowe odcinki zmierzające do emocjonującego podsumowania. Coś, czego bardzo brakowało w serialu o Batmanie. Czuć tu większą spójność, lepiej zarysowane są wątki i wyraźnie wyższą stawkę w kluczowych momentach fabuły. Kolejną bardzo ciekawą nowością, jaką Bruce Timm i Paul Dini wprowadzili w swoim Supermanie, jest mocne skupienie na rozwijaniu szerszego uniwersum D C. W trakcie swoich przygód Superman wchodzi w interakcję z wieloma ikonicznymi bohaterami tej wytwórni.
Mamy odcinki, w których ściga się z Flashem, stacza pojedynki z Lobo, nawiązuje sojusz ze Steelem, Aquamanem, Green Lanternem Kyla Raynera, a także oczywiście z Batmanem. Szczególnie epizody koncentrujące się na spotkaniach Supermana z Batmanem i postaciami z jego mikrouniwersum to prawdziwe highlighty całego serialu. Dla fanów to było wyjątkowe przeżycie. Mogli zobaczyć tą samą wersję Batmana, którą wcześniej zobaczyli w Batman The Animated Series, ale tym razem w serialu o Supermanie. Twórcy świetnie pokazali, czym obaj bohaterowie różnią się od siebie, jaki ciekawy banter potrafią między sobą stworzyć, a także jak ich najwięksi wrogowie potrafią budować sojusze, by zagrozić całemu światu. Pierwsze odcinki z udziałem Batmana i Supermana zostały nawet zmontowane w pełnometrażowy film wydany na rynek home video. Superman The Animated Series w porównaniu z serialem o Batmanie mocniej bawi się światem D C, ma więcej akcji, częściej stawia na widowiskowe starcia i oferuje liczne gościnne występy innych superbohaterów. Brakuje mu jednak tej samej emocjonalnej głębi. Batman The Animated Series potrafi uderzać w dojrzałe tony, które poruszają zarówno młodszych, jak i starszych widzów nawet po latach. Obserwowaliśmy tam psychologiczne dramaty bohaterów, moralne dylematy oraz tragiczne historie pozbawione happy endów. Dobrzy bohaterowie odsłaniali swoje słabości, a złoczyńcy swoją ludzką stronę. W przypadku Supermana wszystko jest bardziej czarno-białe, uproszczone i częściej sprowadzone do klasycznych, superbohaterskich konfrontacji. Wiele odcinków opiera się po prostu na pokonaniu kolejnego przeciwnika, bez głębszej refleksji, jaką oferował serial o Batmanie. Dlatego, mimo bardziej spójnej narracji, częściej powracających wątków i postaci, nie odczułem tak silnych emocji, jakie potrafił we mnie wzbudzić poprzedni serial D C. Przydałoby się jednak więcej odcinków odkrywających kolejne warstwy Supermana. Więcej odcinków, w których obserwujemy codzienne życie Clarka Kenta. Albo jak rozwiązuje problemy bez użycia mocy. Albo jak jego działania przynoszą ludziom nadzieję i inspirację. Paradoksalnie, Batman w swoim serialu miał więcej momentów, w których inspirował lub dawał nadzieję. Częściej pochylał się nad swoimi przeciwnikami, pomagał im się zrehabilitować. Patrzał na nich dużo bardziej ludzkim wzrokiem. Podsumowując już, Superman The Animated Series nie cieszy się może tak kultowym statusem jak Batman The Animated Series. Nie jest to serial tak dopracowany na poziomie animacji, ani tak głęboki na poziomie emocjonalnym. Nadrabia to jednak bardziej spójną i rozbudowaną narracją oraz świetnie rozwijanym szerszym uniwersum D C.
Bardziej czuć tutaj ducha klasycznych komiksów superbohaterskich, włącznie z eventami i gościnnymi występami. To produkcja, którą zdecydowanie warto nadrobić, przypomnieć sobie i która zasługuje na równie łatwy dostęp na streamingu jak kultowy serial o Batmanie. Jeżeli podobała Wam się ta recenzja, polub ten materiał i zasubskrybuj mój kanał. Zachęcam także do śledzenia mnie na mediach społecznościowych, również jako Szmyrgol-movie. Do następnego razu.